O, czuję marchewkowe naleśniki? Jaka rozkosz.
The aroma warm apple cider.
Ten aromat polanych ciepłym syropem jabłkowym. Ach, i ten zapach dymu.
And the smell of smoke.
Dymu? Dymu? A! Rarity! Zniszczyłaś moją niespodziankę. Miałam zamiar podać ci śniadanie do łóżka.
Mały kucyk, mój mały kucyk, a mój mały kucyk, co dnia przyjaźń czuje, jak mały kucyk, oto będzie jak wiatr.
My wonder what friendship could be. Until you all shared its magic with me.
Czułe serce, mówi cal, nasze przyjaźń stal, razem przygód noc, nie marzeń razem cyku, znaki nie potuli dziś nas.
Big adventure, a beautiful heart, faithful and strong, sharing kindness, it's an easy feat, and magic makes it all complete. You have Do you know you're all my very best?
Mój mały kucyk przecież to magia.
Dzień doberek, Rarity. Tato! Mamo! Mam nadzieję, że zauważyłaś.
I'll have you know that Sweetie Belle here cooked this yummy-looking breakfast all on her own.
Sweetie Belle usmażyła te smakowicie wyglądające śniadanko całkowicie sama. Ja... oczywiście.
I didn't know you could burn juice.
Nie wiedziałam, że można spalić sok.
I've been giving her lessons.
Daję jej lekcję. Nie będę zaskoczona, jeśli dostanie znaczek za fantazyjne gotowanie w czasie, gdy my będziemy wypoczywać na wakacjach.
I wouldn't be surprised if she's got a cutie mark in fancy cooking by the time we get back from our vacation. Vacation?
Wakacje? To już w tym tygodniu?
Is that this week? As in, starting this very instant?
Znaczy w tym zaczynającym się bardzo szybko tygodniu?
Let me guess.
Pozwólcie, że zgadnę. Sok jabłkowy? Nie, grzanki! Spędzimy najlepszy czas, jaki dwie siostry mogą spędzić razem. Pójdę zabrać moje rzeczy z wozu taty.
Wagon.
Więc kiedy mówiliście tydzień, mieliście na myśli pełne 7 dni?
Now, when you say a week, <clears throat> 7 whole days? And 6 nights, I know.
I 6 nocy, wiem.
Such a short time to spend with your little sis.
Trochę za mało, żebyście mogły się dobrze bawić z twoją najmłodszą siostrzyczką.
You gonna eat that?
Masz zamiar to jeść?
But I've got such a long to-do list.
Przecież mam dużo rzeczy do zrobienia. Ale niech będzie, dodam do listy dobrze bawić się z młodszą siostrzyczką.
Oh, well, I suppose spend time with your sister will just have to be added to the list.
Wziąłem tylko kilka najpotrzebniejszych drobiazgów. No, teraz posprzątajmy kuchnię na błysk.
That kitchen all cleaned up.
Cleaned up?
Na błysk? Ale my jeszcze nic nie zjadłyśmy.
We haven't even eaten yet.
Droga Sweetie Belle, doceniam twój gest, ale my po prostu nie możemy zjeść tego śniadania.
Well now, Sweetie Belle, I appreciate the gesture, but we simply can't eat this breakfast.
Jest spalone.
Burnt.
Nie jest aż tak spalone. Nie obawiaj się, kochana.
Never fear, my dear.
Zrobię prawdziwe śniadanie.
I'll get a proper breakfast going.
Mogę pomóc?
Can I help?
Oh, of course.
Oczywiście. Za chwilkę, Sweetie Belle.
One moment, Sweetie Belle. Let me just get things started.
Pozwól mi tylko zacząć.
Rarity, przecież mówiłaś, że będę mogła ci pomóc.
Rarity!
Pomożesz.
Are you
Możesz
put the garnish on the plate?
położyć ozdóbki na talerzach. Masz na myśli tą pietruszkę?
You mean this parsley?
Okej, teraz spokojnie.
Okay, now easy.
To musi być prawidłowo zrobione.
It has to be just right. No need to rush.
Bez pośpiechu. Nie, to za wolno. Uważaj, cofnij się.
Looking for perfection here.
Trzeba to zrobić dokładnie. Nie było tak źle.
Not bad.
Jest jeszcze tyle do zrobienia.
There are some things I must attend to. Can you take the dirty towels to the laundry room?
Możesz zanieść brudne ręczniki do pralni?
No problem.
Nie ma sprawy.
I'll make myself useful.
Przydam się. Sweetie Belle.
I told you I'd make myself useful.
Mówiłam, że się przydam. Zaskoczona?
Am I?
Zaskoczona?
Washed my incredibly expensive one-of-a-kind designer crocheted wool sweater.
Wyprałaś mój niewiarygodnie drogi, jedyny w swoim rodzaju ręcznie dziergany wełniany sweter. Czy wiesz, jak ciężko coś takiego zdobyć?
Do you know how hard these things are to come by?
What's the big deal?
O co ten hałas?
Big deal is that in the heat of the sun, wool...
O to, że w słońcu wełna się kurczy.
Oh.
Ups, przepraszam.
Well,
Wracaj do pracy.
I must create.
Ja muszę tworzyć.
Sorry?
Przepraszam?
Huh. Stay out of trouble, okay?
Trzymaj się z dala od kłopotów, dobrze?
Please?
Proszę.
I just wanted to do something nice for my
Chcę po prostu zrobić coś miłego dla mojej siostry. Ach, jestem taka znudzona.
bored. When is Rarity gonna finish her work?
Kiedy Rarity skończy to swoje tworzenie? Trzymaj się z dala od kłopotów, dobrze?
Stay out of trouble, okay?
I never got in trouble for drawing.
Chyba nie narozrabiam przy rysowaniu. Czegoś tu brakuje.
This needs something.
Cześć, Rarity. Zrobiłam specjalny rysunek dla cię.
I made a special drawing for you.
O nie, użyłaś tych klejnotów?
Use these gems?
Więc tak, ale wiem, że masz ich więcej w pracowni.
Yes, but I know you have more in your workroom.
Ale to są ekstremalnie rzadkie młode niebieskie szafiry. Potrzebuję je na strój dla niezwykle ważnego klienta.
Oh,
O, przepraszam.
<sighs> Sweetie Belle, what am I going to do with you?
Sweetie Belle, co mam z tobą począć? Hej, możemy porysować. Możemy pojeździć na rowerze, pograć w szachy, śpiewać piosenki, łapać żaby, powalczyć na poduszki.
That's what I meant.
Nie o to mi chodziło.
oh.
Teraz muszę iść i poszukać więcej tych klejnotów. Więc pójdę z tobą i ci pomogę.
I'll go with you and help.
Nie!
Nie, dziękuję.
No, thank you. You can help by picking up these papers and stacking them neatly.
Możesz pomóc mi poprzez pozbieranie tych kartek i zgrabne poukładanie ich. Kredki i mazaki odłóż dokładnie tam, gdzie je znalazłaś.
Pens and pencils back exactly where you found them, and please find something to do that doesn't create a large mess for me to clean up.
I proszę, znajdź coś do roboty, co nie narobi bałaganu, który będę musiała posprzątać.
Jeez Louise, can't I do anything right?
Kurczę, nie mogę zrobić niczego tak jak trzeba? Sweetie Belle!
I'm back!
Wróciłam!
Sweetie Belle!
Sweetie Belle! Niespodzianka! Ty... mój pokój roboczy!
Room!
Co zrobiłaś? Co ty zrobiłaś? Kiedy zobaczyłam ten straszny bajzel w twojej pracowni, pomyślałam, że posprzątam go za ciebie.
When I saw the big mess in your room, I thought I'd clean it up for you.
To nie był bajzel, to był kontrolowany chaos.
This wasn't a mess! Organized chaos! I was just about finished planning my new fashion line.
Właśnie kończyłam planowanie mojej nowej linii mody. I ty weszłaś i i wszystko zepsułaś.
You put everything away!
Ale zawsze jak ja robię bałagan, jesteś zła.
But every time I make a mess, you get upset.
Ale to był mój bałagan w moim domu. A teraz muszę zaczynać znów od szkicu.
And now I have to start from scratch!
Ale ja chciałam cię uszczęśliwić.
I thought it would make you happy.
Uszczęśliwić? Uszczęśliwić? Ja muszę pobyć trochę czasu sama.
I just need some time alone.
How's the sleepover at Rarity's going?
Jak tam idzie nocowanie u Rarity?
Why, it's smashing!
Jak to? Jest wspaniale.
Huh? I just wish we could do something special together that didn't include me goofing anything up.
Chciałabym, żebyśmy porobiły coś specjalnego razem, coś przy czym znowu się nie wygłupię.
Oh, Sisterhood Social!
Zawody siostro Kopyt.
Applejack and I do it every year.
Applejack i ja bierzemy w tym udział każdego roku.
You and Rarity can compete against other sister teams in all these neat events.
Ty i Rarity możecie stanąć do walki przeciwko innej drużynie sióstr. To brzmi jak perfekcyjny sposób, abyśmy razem mogły spędzić czas.
That sounds like the perfect way for us to hang out. Rarity will think it's an excellent idea.
Rarity na pewno stwierdzi, że to świetny pomysł.
What a ridiculous idea!
Cóż za absurdalny pomysł.
A contest at Sweet Apple Acres!
Zawody na farmie słodkich jabłek?
It doesn't sound very clean.
To nie brzmi zbyt czysto. Więc co, teraz znów nienawidzisz brudu?
So what? Now you're back to hating messes?
Sweetie Belle, zważaj na swój ton.
Belle, I am still your big sister.
Nadal jestem twoją starszą siostrą.
Right!
Racja, i siostrą, która musi się martwić o swoją młodszą podopieczną.
And any sister who cares about her sister goes.
Sweetie Belle, naprawdę bawienie się w dziecinne gry w błocie jest trochę grubiańskie.
Sweetie Belle, honestly, uncouth, with or without a sister.
Z lub bez siostry. Dobrze więc, może spróbuję stanąć w zawodach siostrokopyt bez siostry.
Well, then, maybe I'll try the Sisterhood Social without a sister.
Tak naprawdę wiem, że mogę przeżyć resztę życia bez siostry.
In fact, I think I'll try the rest of my life without a sister.
Och, to ja jestem tą, która rujnuje twoje życie? Naprawdę? Rozejrzałaś się?
Looked around this place, I'm the one who would be better off with no.
To ja jestem tą, której będzie się lepiej żyło bez siostry. Wygląda na to, że w końcu się z czymś zgadzamy.
Well, it looks like we finally agree on something. Neither of us needs a sister.
Żadna z nas nie potrzebuje siostry. Zgoda. Zgoda, żegnaj, nie siostro.
Uncouth?
Grubiańskie?
She said the Sisterhood Social was uncouth?
Powiedziała, że zawody siostrokopyt są grubiańskie? Tak, grubiańskie.
Wait.
What's uncouth?
Czekaj, co to znaczy grubiańskie? Nie chodzi o zawody.
It's not just the social. She thinks I'm uncouth.
Ona myśli, że ja jestem grubiańska.
Honey, Rarity thinks everything's uncouth.
Kochana, Rarity uważa, że wszystko jest grubiańskie.
What's uncouth?
Co to grubiańskie?
It means uncivil, you know, bad manners.
To znaczy niekulturalne. Wiesz, złe maniery.
Exactly.
Dokładnie. Sweetie Belle, po prostu daj Rarity trochę czasu.
Sweetie Belle, just give Rarity some time. She'll come around. Sisters always do.
Przekonasz się, siostry zawsze to robią.
Not sisters like Rarity.
Ale nie takie jak Rarity.
Come on now.
Chodź, Apple Bloom i ja mamy jeszcze trochę harówy.
Apple Bloom and I got some chores to finish up on.
Możesz pomóc.
Maybe you can help.
Jesteś pewna, że chcesz mojej pomocy?
You sure you want me to help?
Przecież ja wszystko psuję.
I just mess everything up.
Oj tam, to bułka z masłem.
Oh, come on. That's just stinking thinking.
Patrz.
<laughs> Good catch there, Apple Bloom.
Dobry chwyt, Apple Bloom. To ma być harówa?
This isn't cool.
Od kiedy nie możemy sprzedawać stłuczonych jabłek, zbieramy je, a potem dajemy świniom do zjedzenia.
Since we can't sell the bruised apples, we gotta collect them all for pig stick.
To dużo roboty, więc bawimy się tym.
It's a lot of work, so we make a game of it. Want to try?
Chcesz spróbować? Okej.
Ow!
Au. Masz rację, to ciężka robota.
You're right. It is hard work.
I dlatego robimy to razem.
That's why we do it together. <laughs> Rarity never wants to do chores together.
Ech, Rarity nigdy nie chce harować razem. Och, cała praca zniszczona.
Oh, that work ruined.
Dzięki, Sweetie Belle.
Thanks to Sweetie Belle. Oh my, it's usually a big mess in here.
Och, to zazwyczaj jest bajzel.
<gasps> Idea!
Eureka! To genialne!
This is genius! I shall call it Full Spectrum Fashions.
Nazwę to tęczowa moda.
Why, if Sweetie Belle hadn't...
Chyba nie Sweetie Belle. Nieważne.
No matter, she still shouldn't have touched my things without permission.
Nadal nie powinna dotykać moich rzeczy bez pozwolenia. Apple Bloom, dawaj!
Apple Bloom, you're up.
You're making grape juice?
Robicie sok winogronowy? Rarity zadzwoniłaby na mnie po policję mody, gdyby sok winogronowy znalazł się w pobliżu jej drogocennych strojów.
Rarity would call the fashion police on me if I got grape juice anywhere near her precious outfit. Well, that's silly.
Cóż to głupkowate. Apple Bloom!
Apple Bloom.
Please, Applejack, she didn't mean...
Proszę, Applejack, ona nie chciała.
Whoa!
<laughs> How'd you like them grapes, little whippersnapper?
Jak ci się podoba to winogrono, ty mały urwisie? To łaskocze!
Now to get these fabrics washed for my fabulous new line.
Teraz wyprać te włókna dla mojej nowej bajecznej linii.
Oh, my favorite sweater.
Och, mój ulubiony sweter.
I just can't believe that, Sweetie Belle.
Nie mogę uwierzyć, że Sweetie Belle...
Oh, Opal Whoopoo.
O!
It's as if Sweetie Belle knew the sweater was perfect for you.
Gdyby tylko Sweetie Belle widziała, że ten sweter jest teraz idealny dla ciebie.
And Sweetie Belle should consider herself perfectly lucky that this thoughtless mishap turned out all right.
I Sweetie Belle powinna się cieszyć, że ten bezmyślny wypadek przybrał dobry obrót.
Oh.
Apple Bloom!
Got it!
Robi się, siostro!
Wow, it's as if they're just one pony.
Wow, są jak jeden kucyk.
Yeehaw! Way to corral some critters, sis.
I tak się zagania zwierzaki, siostrzyczko.
You could have just asked.
Mogłyście poprosić. Rarity nigdy nie szaleje ze mną.
Rarity never hide.
Perfect.
Idealnie. Jeszcze tylko jeden i koniec.
One more, and this sewn up is finished. Oh, Sweetie Belle!
Ach, Sweetie Belle!
Where's her silly little arts and crafts project?
Gdzie są jej głupie rysuneczki i projekciki?
Oh, Sweetie Belle, my one and only sister, what have I done?
Och, Sweetie Belle, moja jedyna siostra. Co ja zrobiłam?
All the time I could have spent with you was wasted, complaining and wishing you were gone.
Cały czas, który mogłam spędzić z tobą, zmarnowałam na kłótnie i prośby, żebyś przepadła.
Woe is me. No, I must.
Nie, muszę do niej wrócić. Muszę!
As Celestia is my witness, I shall never be sisterless again.
Jak kocham Celestię, przysięgam, że nigdy więcej nie będę złą siostrą.
Sweetie Belle!
Sweetie Belle!
Oh, I have been galloping all over looking for you.
Och, galopowałam ile sił w nogach szukając cię, ja...
Oh, hello, unsister.
O, witaj, nie siostro. Co tu robisz?
What are you doing here? Better be careful.
Lepiej uważaj, może na ciebie spaść jakiś pyłek.
You might get some dust on you.
Och, Sweetie Belle, pragnę cię przeprosić.
Oh, Sweetie Belle, I want to apologize. I am not better off without a sister.
Nie jestem wcale lepsza, nie mając siostry. Ja w zasadzie też nie jestem lepsza.
I'm not better off without a sister either. Spending the day with Applejack and Applebloom made me realize
Spędzenie całego dnia z Applejack i Applebloom uświadomiło mi o tym.
Oh, sweetie, you don't know how happy I am to hear this.
Och, Sweetie. Nie wiesz, jak jestem szczęśliwa, mogąc to słyszeć.
that. And that's why I'm Applejack as my big sister.
I właśnie dlatego adoptuję Applejack jako moją starszą siostrę. Co?
What?
Co? Co?
A sister is someone who loves and takes care of another sister.
Siostra powinna kochać i dbać o inną siostrę.
Applejack's a real sister.
Applejack jest prawdziwą siostrą.
<laughs> Hold on, Sweetie Belle.
Zwolnij, Sweetie Belle, nie pędź tak.
Don't get ahead of yourself here.
Besides, she's my big sister.
Poza tym, ona jest moją starszą siostrą.
Yeah,
Racja, a może ona powinna być twoją siostrą?
Or maybe she should be your sister so she could teach you what a good sister's supposed to be.
Tak, aby mogła nauczyć cię, jak być dobrą dla mnie.
<sighs> actually, I don't need lessons on being a good sister.
Tak właściwie ja... Ale ja nie potrzebuję lekcji, jak być dobrą siostrą.
I promise.
Ja obiecuję. Słuchaj, pokażę ci, jak ugotować moje ulubione quiche.
Listen, I'll show you how to cook my favorite quiche.
Lub pokażę ci, jak upiększyć grzywę.
Or I'll show you the proper way to beautify your mane. Won't that be fun?
Nie będzie zabawnie? Hmm?
Huh. You want me to go home with you so we can do what you want to do?
Chcesz, abym poszła z tobą do domu, tak abyśmy robiły to, co ty chcesz? Tak.
Just forget it.
Zapomnij.
We're still sisters, right?
Nadal jesteśmy siostrami, prawda?
Well, that apology went swimmingly.
Poszło jak po maśle.
Applejack, why do you have to be so good and make me look so bad?
Applejack, dlaczego musisz być taka fajna i czynić mnie taką złą?
<laughs> Oh, Rarity.
Och, Rarity, ponownie myślisz tylko o sobie.
Once again, you're thinking about yourself. Being sisters is a give and take.
Bycie siostrą to dawanie i dostawanie. Ale ty o wiele za dużo brałaś, a za mało dawałaś.
You've been doing a whole lot of taking, but you haven't been doing a whole lot of giving.
But of course I give.
Ależ oczywiście, że dawałam.
I give lessons, reasonable demands.
Dawałam lekcje, dawałam rozsądne wymagania, ale nigdy nie dawałaś nic dla...
But you never give in. Being sisters is like apple pie.
Bycie siostrą jest jak jabłecznik.
You can have amazing and you can have a wonderfully crispy crust, but only together can you have a perfect apple pie.
Możesz mieć wspaniałe jabłka i mieć niesamowitą, chrupiącą skórkę, ale tylko razem możecie mieć perfekcyjny jabłecznik.
But apart, all we are is just a pile of mush and some crumbly dry mess.
Ale odrębnie wszystkim, czym jesteśmy, to papką i nieładną suchą skórką.
<gasps> I know what I need to do.
Wiem wszystko, co mam wiedzieć. Mam tylko nadzieję, że nie jest za późno.
I just hope it isn't too late.
Well, I guess it's a good thing Rarity isn't here.
Wynika, że dobrze, że Rarity tu nie ma.
Do I see uncouth written all over this contest?
Czy widzę samo grubiaństwo wokół tych całych zawodów?
Look at that size of that pig!
Spójrzcie na rozmiar tej świnki.
He sure is a cutie.
Na pewno jest pięknisią.
That's the last word Rarity would use.
To ostatnie słowo, jakiego Rarity by użyła. O mój Boże, co za odrażające monstrum.
Oh my, what a repulsive monstrosity! This thing needs a head-to-toe makeover.
Ta rzecz wymaga przerobienia od stóp do głów. Już prawie czas.
It's almost time.
Well, you two have fun.
Bawcie się dobrze.
I sure wish I had a sister to run a race
Oczywiście chciałabym mieć siostrę, z którą wzięłabym udział.
with. Huh? You do now!
Masz ją.
AB and I figured since we do this every year, I'd let you borrow my sis so you can give it a try.
Applebloom i ja zauważyłyśmy, że skoro robimy to każdego roku, chciałabym pożyczyć ci swoją siostrę, tak abyś mogła spróbować.
Sister for a day.
Siostra na jeden dzień. Niemożliwe!
One day.
Jeden dzień.
One day.
Jeden dzień.
Is this thing on?
Czy to jest włączone?
I don't think this thing is on.
Nie sądzę. Halo?
Wait,
No co jest? Skoro tak mówisz, głupie, nowoczesne wichajstry.
yeah, if you say so, conceited modern doohickey.
Teraz wydarzenie, na które wszyscy czekaliście. Siostrzane zawodokopytne... O psia kostka, wiecie, no wielki wyścig.
Race!
Tego roku mamy 5 drużyn.
Here for the event!
Tak więc wszyscy ustawcie się na linii mety.
Here!
Na linii startu. To właśnie powiedziałam. To my.
One day.
Jeden dzień. Powodzenia. Niech zwyciężą najlepsze. Do biegu. Gotowi? Start! Trzymasz się, Applejack? Applejack, ratuj! Dajesz, siostro!
Och, było tak blisko. Prawie wygrałyście. Dziękuję ci, Applejack, byłaś wspaniała.
You are amazing. I don't even care that we didn't win.
Nie obchodzi mnie to, że nie wygrałyśmy. To był świetny ubaw. Co? Rarity? Czekaj, gdzie jest Applejack?
Wait, where's that?
Nie łapię.
I don't get it.
We switched places over at the very first mud hole.
Zamieniłyśmy się miejscami w tej pierwszej dziurze z błotem. Więc przeszłyśmy całe zawody razem?
We did the whole competition together?
Właśnie tak, siostrzyczko.
That we did, little sister. Well, except for the start line.
Cóż, za wyjątkiem linii startu. Ale skończyłyście razem.
But you finished together. You mean you were all in on it?
Więc wszystkie byłyście w to zaangażowane?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
You did this for me?
Zrobiłaś to dla mnie? Dla nas. Zrobiłam to dla nas.
I did it for us. You see, we are apple pie.
Widzisz? Jesteśmy jabłecznikiem.
Huh?
<laughs> I'll explain later.
Wyjaśnię ci to później.
For now, I think we deserve a celebration.
Na razie wydaje mi się, że powinniśmy to uczcić.
Yeah!
Tak. Gdzie? W spa oczywiście.
The spa, of course. <laughs>
Och, Rarity.
Oh,
Oh, gee whiz. No, I'm serious.
Nie, ja mówię poważnie. Dobrze więc, co powinniśmy napisać do księżniczki?
Very well, then. What should we write to the princess?
To ja zacznę.
I'll start. Having a sister is just about the bestest thing in the world, but it sure isn't the easiest.
Posiadanie siostry jest najfajniejszą rzeczą na świecie. Ale nie należy do najłatwiejszych rzeczy.
I agree that being sisters is a wonderful thing.
Zgadzam się, że bycie siostrą jest wspaniałą rzeczą, ale wymaga pracy zespołowej.
Takes teamwork.
Czasem rozchodzi się o kompromis.
Sometimes it's about compromising.
Czasem o akceptację różnic.
Sometimes it's about accepting each other's differences. But mostly, it's about having fun together.
Ale zazwyczaj o wspólną zabawę.
Even if it means getting your hooves a little dirty.
Nawet jeśli oznacza to delikatne ubrudzenie kopytek.
A lot dirty.
Mocne ubrudzenie.
A little bit dirty.
Delikatne ubrudzenie.
A lot dirty.
Mocne.
A little bit dirty!
Delikatne. Mocne. Spokój.
Hold it, hold it!
Spokój.
How about a medium amount of dirty, not too little, not too much, just right.
Co powiecie o średniej ilości błota? Nie za mało, nie za dużo, tylko w sam raz.
Deal.
Zgoda.
My little pony. My little pony.
My Little Pony Friends.